Drodzy użytkownicy portalu OSK, witajcie w filmiku instruktażowym pokazującym, jak złożyć elektroniczny wniosek o wydanie prawa jazdy. Możliwość składania wniosków jest dostępna po zalogowaniu na konto administratora, instruktora i użytkownika. Do każdego wniosku należy przygotować komplet danych i dokumentów. Wymagane dane kursanta, które należy przygotować, to PESEL lub data urodzenia, nazwisko, imię, miejsce urodzenia, obywatelstwo, adres zamieszkania, w tym miejscowość, kod pocztowy, ulica i numer domu. Dokumenty, które trzeba przygotować do złożenia wniosku, to wyraźna fotografia o wymiarach 280 pikseli na 350 pikseli, jest to załącznik wymagany, skan odręcznego podpisu o wymiarach 550 pikseli na 160 pikseli, jest to załącznik wymagany, orzeczenie lekarskie, jest to załącznik wymagany, dowód uiszczenia opłaty, jest to załącznik opcjonalny. Jeśli masz już przygotowane te dane i dokumenty, to możesz się już zalogować. A następnie możesz przejść do zakładki Kursanci i wybrać wniosek o wydanie prawa jazdy. Po wciśnięciu tej pozycji otworzy się wyszukiwarka wniosków, w której możemy podejrzeć wcześniej złożone wnioski lub złożyć nowy. Aby złożyć nowy wniosek, należy wcisnąć przycisk Nowy wniosek. W pierwszych polach należy wprowadzić dane starostwa oraz kategorię, na którą składamy wniosek. W tym przypadku będzie to województwo mazowieckie. Starostwo, do którego składamy wniosek, to starostwo w Warszawie, dzielnica Rembertów i kategoria, na którą składamy, to kategoria B. Następnie należy uzupełnić wniosek o wcześniej przygotowane dane kursanta i adres zamieszkania. W tym przypadku będą to dane testowe, które przygotowałem sobie wcześniej. W kolejnym kroku należy uzupełnić odpowiednie oświadczenia do wniosku. Ostatnim krokiem jest uzupełnienie załączników. Załączniki muszą być w formacie JPG. Pierwsze trzy są obowiązkowe. Następnie należy wcisnąć przycisk składania wniosku. Po wciśnięciu Złóż wniosek otworzy się podgląd uzupełnionego wniosku. Należy zweryfikować dane i wcisnąć podgląd XML. Po wejściu w podgląd XML pojawi się przycisk Podpisz. Należy go wcisnąć i podpisać wygenerowany wniosek. Wniosek należy podpisać profilem zaufanym lub podpisem kwalifikowanym. Profil zaufany można założyć bezpłatnie. Wszystkie podpisane wnioski co kilka godzin są wysyłane do urzędu. Po zaakceptowaniu wysłanego wniosku w urzędzie, w ewidencji zmieni się jego status na wygenerowany PKK i pojawi się możliwość podglądu PKK.
Po zaakceptowaniu wysłanego wniosku w urzędzie, w ewidencji zmieni się jego status na wygenerowane PKK i pojawi się możliwość podglądu PKK.